Procesy, wszystkie procesy, jakie się zdarzają na poziomie komórek. Identyfikuje i zidentyfikowała przyczyny prawdziwe, głębokie przyczyny chorób. Stosuje właśnie te grupowe działania składników, które są bardzo efektywne. Zapewnia y, optymalne dostarczanie bio, bioenergii do komórek, do organów, energii, która jest potrzebna do pracy serca. Zapewnia meta, optymalny metabolizm chorobowy oraz zapobiega chorobom w naturalny i efektywny sposób. Doktor Niedźwiecki Państwu to udowodnił. Natomiast medycyna konwencjonalna analizuje choroby na poziomie organów, nie patrząc zupełnie na komórki. Medycyna kon- konwencjonalna uśmierza symptomy chorób i w ten sposób, bez patrzenia, jak jest właściwie, jaka jest przyczyna choroby. To jest tak z komórką jak z domem. Poziom komórkowy to jest e, fundacja, to jest podstawa domu, to na czym się dom buduje. Lekarze i medycyna komórkowa patrzy na tą fundację, natomiast lekarze operują na, na pierwszym albo na drugim piętrze i jak jest jak fundament. Jeżeli fundament ma jakieś, są problemy z fundamentem, to wcześniej czy później dom się zawali. Także patrzenie na pierwsze albo na drugie piętro nie rozwiązuje tego pro- problemu. Przez uśmierzanie przyczyn chorób zamiast patrzenia na ich y, prawdziwe przyczyny, medycyna konwencjonalna potęguje objawy uboczne i generuje więcej chorób, dlatego że ktoś, kto przychodzi i ma problem z nadciśnieniem, dostaje lek, który potem powoduje u niego, że ma wysoki cholesterol, cukrzycę i jeszcze inne choroby. Medycyna komórkowa również wyjaśnia, dlaczego jest większa zachorowalność na pewne choroby. Wyjaśnia, dlaczego więcej niż trzy i pół tysiąca ludzi jest diagnozowanych z rakiem każdego dnia i dlaczego dwa tysiące ludzi każdego dnia dziennie umiera na ataki serca. Również wyjaśnia, dlaczego ataki serca są ciągłą, są zabójcą numer jeden. I doktor Niedźwiecki poda Państwu więcej szczegółów. Nie wiem, czy wiecie, że jeżeli się rozprostuje cały układ krwionośny w ludzkim organizmie, to on jest wielkości pola do gry w futbol. Nasze serce bije więcej niż sto tysięcy razy dziennie i arterie są ściskane cztery tysiące razy na godzinę. Ca- ponieważ cały układ krwionośny pracuje tak ciężko, ma ogromne zapotrzebowanie na składniki odżywcze, które nie wysyłają nam sygnałów, czego nam brakuje. My tego nie wiemy. Jedynie wiedza na ten temat może nam pomóc i my wiemy, że na, na, e, potrzebną, na prawidłową pracę serca są potrzebne nam pewne składniki, o których doktor Niedźwiecki powie. Dlaczego lekarze o tym nie wiedzą? Dlaczego lekarze nie wiedzą na temat medycyny komórkowej? Dlaczego nie wiedzą, dlaczego nam nie mówią, Wielu, nie wyjaśniają wielu aspektów, które będą dyskutowane dzisiaj. Dlatego, że proszę Państwa, tylko dwie do dwudziestu godzin programu na temat witamin są w ciągu prezentowanych w ciągu całych pięciu czy sześciu lat studiów w szkołach medycznych. Obecnie więcej niż dziewięćdziesiąt procent wykładowców w szkołach medycznych domaga się, te, domaga się, że pozwolenia na przedstawianie właśnie roli witamin w akademiach medycznych. Niestety, akademie medyczne są sponsorowane przez firmy farmaceutyczne i firmy farmaceutyczne ustalają programy nauczania i je zatwierdzają. I firmy farmaceutyczne nie są zainteresowane tym, żeby przyszli lekarze uczyli się na temat roli witamin. I celowo rozpowszechniają informacje, że witaminy są szkodliwe i że witaminy powodują e, kamienie nerkowe albo jeszcze jakieś inne problemy ze zdrowiem i że nie powinny być brane z lekami, kiedy wyniki badań e, naukowych wykazują zupełnie coś odwrotnego. Również, e, co jest przykrym faktem, e, lekarze i studenci są przekupiani przez firmy farmaceutyczne i jak to są fakty, które ja wzięłam z magazynu JAMA, to jest Journal of American Medical Association, medyczny, bardzo renomowany magazyn, który właśnie podał tą informację. I studenci już w szkołach medycznych dostają długopis, dostają książeczkę, dostają coś innego, są przy, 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 przygotowani do tego, że firmy farmaceutyczne im coś dają i oni w zamian tego również im coś dają. Dlaczego możemy się zapytać, dlaczego trzydziestu dwóch laureatów Nagrody Nobla badających raka i dlaczego tysiące naukowców na całym świecie, którzy są poparci milionami dolarów, które otrzymują od firm farmaceutycznych i innych sponsorów w postaci grantów, nie odnoszą sukcesu w wyeliminowaniu chorób? Czy kiedyś ktoś z Państwa sobie zadał takie pytanie? Czy jest to prawdą, że ci wszyscy ludzie z wielkimi nazwiskami i osiągnięciami nie mogą znaleźć prawdziwych przyczyn raka, ataków serca, e, osteoporozy i innych chorób? I na to pytanie odpowie doktor Niedźwiecki i medycyna komórkowa. Ja na razie Państwu bardzo dziękuję.
W Stanach Zjednoczonych cztery tysiące ludzi umiera codziennie z chorób serca, na raka, na udar mózgu, na cukrzycę i również to, co zostało stworzone jako epidemia dwudziestego wieku, to są, to jest śmierć, która jest spowodowana z, z działań, jako wynik działań niepożądanych leków. To nie są błędy medyczne, to są działania niepożądane, które są napisane na ulotce.
preparatu medy- medycznego, czyli to są spodziewane działania uboczne. I stały, jest ono, są one w tej chwili czwartym kolejnym poziomem śmierci. Jaki jest nasz cel? Nasz cel jest zmniejszenie, a czasami również wyeliminowanie wielu chorób chronicznych. Dzisiaj, jak widzicie Państwo, powody zawałów serca, udaru, nadciśnienia, niewydolności serca, cukrzycy są nieznane. Mamy różne leki, żeby e, działać na symptomy tych chorób, ale nie wiemy, co jest źródłem choroby. Nie, nie znam w każdym razie nikogo, kto został wyleczony z nadciśnienia, albo ktoś, kto został wyleczony z, z cukrzycy. Biorąc pod uwagę nasze badania, osiągnięcia również innych ośrodków naukowych w dziedzinie zdrowia naturalnego, witamin, wiemy, że wszystkie te choroby chroniczne możemy zredukować do ułamka tego, co obserwujemy dzisiaj. Jak słyszeliście właśnie od, od doktor Gadzała, że większość chorób chronicznych, miażdżyca, udary mózgu, nadciśnienia, arytmia, choroby nowotworowe i inne, rozwijają się jako efekt długotrwałego niedoboru witamin i innych mikroelementów w organizmie. A ponieważ są spowodowane chronicznym brakiem tych związków, możemy je wyeliminować. I dlatego jesteśmy tutaj, dlatego że droga do naszego zdrowia zaczyna się od nas samych. Chciałabym, dzisiaj chciałabym mówić na temat naturalnej kontroli dwóch najbardziej potężnych chorób, czyli chorób serca i również chorób nowotworowych. Wpierw musimy, jeżeli chcemy wyleczyć, o, mówić o wyeliminowaniu chorób serca, to musimy przede wszystkim znaleźć, zrozumieć, co to jest. To jest coś, czego lekarz państwa nie uczy. Nie uczy, w jaki sposób choroba, która została zdiagnozowana, się rozwija, co jest powodem. Tutaj macie Państwo obrazek serca i te takie duże, że tak powiem, tak jak rzeka od, od nogi, to są naczynia wieńcowe, to są naczynia krwionośne, które odżywiają serce, dostarczają tlen i dostarczają wszystkie składniki odżywcze. To, co widzicie tutaj, to jest przekrój przez taką arterię wieńcową, która tutaj ma ten takie wewnętrzne, jasno-różowe e, e, pokłady miażdżycowe. To, co jest czerwone naokoło, to jest zdrowa e, tętnica. To, co w środku, to są pokłady miażdżycowe. Tutaj na dole widzicie Państwo przekrój z arte-, arte-, tętnicy osoby, która umarła na atak serca. To, co tutaj widzimy, że cały ten przepływ światła